Okej.
Dropowcy to byli?
Tak, bo Gilas był. Przecież oni mogą gdzieś tutaj leżeć. Dobije się go, czy nie?
Nie, nie, nie.
Czyli są obaj.
Za domkami gdzieś.
Jest w domku. Nie mam fragów.
Ja mam. Insta? Nie.
Nie. Teraz. <laughs> Kurwa mać.
Co za akcja.
Kompensator do ery. Plecak trójka, jeśli nie masz.